Czekaj. O.
Ja nie wchodzę, ale jak będziesz pedałował do końca, to dobra, co mam tak zrobić się?
Tak. O, o, yo, sie.
Tak, będzie super, Andrzej będzie super, dobra.
A, Andrzej?
Andrzej, Jędruś, Andrzej Jędruś, cześć.
sześćset. Jędru, sześćset. Sie. Sie,
Dobra,
Elo.
graba.
siła burza, siła burza, tak, ale do końca pedałuj, naprawdę.
Burza? Okej. A jak się trzeba do końca pedałować?
Spoko. Ja jestem, ja mam sześćdziesiąt lat, a ty jesteś młodzieńcem. A gdzie ja mam starszego syna od ciebie?
Gówniarz jebany.
Ale do końca pedału i wtedy ten ostatni przycisk, to wyskoczysz w powietrze.
A tu nie ma przycisku.
Jak nie ma przycisku?
No nie ma przycisku, to,
Ja was widziałem tam na
No to jest taki.
to są same butony.
Sucharskiego, tam gdzieś żeście się kręcili naprawdę. Koło mnie, moim, ale...
To, to znaczy ja z dziewczynami kręcę, ale ogólnie ze sobą też.
Przepraszam. Miłego popołudnia, miłego sportu i wszystkim
Spoko.
High five.
wam życzę. Bye bye.
Nie, <laughs> no.
Dobry, masz mnie?
Mam cię.
Dobra, fajnie. Pokaż mnie w internecie, może moja córka odbierze w Bostonie.
O.
Fox.
O, spoko, dokładnie.
To wrzucę. Spoko.
Pokomoko.
I to życzę jej i wszystkiego najlepszego.
Życzę.
Pójdzie na internet?
Pójdzie!
Dziękuję.
Pająk Spiderman.
A mam włosy poprawić? <laughs>
Takie stalinowskie trochę.
Przepraszam.
Oj, przepraszam.
Zawsze. No widzisz, a tobie nic nie rośnie.
Stalin miał takie jak ten.
A zależy gdzie.
O wow. Ja się najpierw bałem, bo mi najpierw urosło pod nosem, a później patrzę, tam nic nie rośnie.
Wow. O! <laughs>
Ale pod nosem mam. <laughs>
O kur...
Elo!
Tak, a ty nie masz?
<laughs> Ale nie rozmawiamy o włosach chyba.
Nie wierzę ci, że ty masz cokolwiek tam w kroku.
Da się tam przejść? Nie bardzo.
Dobra, miłego. I powiedziałem, ostatni pedał to jest skok.